Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałem zrobić unboxing od mojego e, dostawcy, który dostarcza mi karmówkę. Zamówiłem larwy barciaka i e, co jeszcze zamówiłem? A, szarańcze. Szarańcza jest przeznaczona dla hieroduli majuskuli. Także zobaczymy, co tutaj będzie się działo. Jak to wszystko doszło. To rachunek. A więc tak, może w Polsce to nie jest spotykane, ale tak właśnie wysyłają w Niemczech larwy barciaka. Chciałem odświeżyć swoją hodowlę. Także jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć sztuk. I tu są właśnie szarańczaki. dwadzieścia sztuk powinno być. No i to gdzieś tak będzie. No. Także wszystko doszło cacy i jestem zadowolony. Jeśli Wam się podobało, zostawcie te swoje pierdółki, udostępniajcie i tak jak przypominam, jak dostanę trzysta subów, to zrobimy sobie konkursik, losowanko. Wtedy co będę miał w tym czasie, to będę, będziemy losować. To się dopiero okaże, kiedy te trzysta subów wejdzie. Trzymajcie się, życzę miłego dnia. Na razie, ciao.